Cześć moi drodzy, zapraszam na kolejne podsumowanie tygodnia Szpany i Dzbany, w którym powiemy Wam, co nam się w technologicznym świecie w ostatnim tygodniu podobało i co nam się nie podobało. A trochę tego jest, więc nie przedłużajmy, zaczynamy, serdecznie zapraszam. A zaczynamy od prezentacji Androida 12. Google w końcu zaprezentowało swój nowy smartfonowy system operacyjny, a dokładnie nową wersję tego systemu, w której będziemy mogli m.in. spersonalizować sobie wygląd okienek, przycisków, zmieniać różne kolorki, ale to jest taki oczywiście dodatek graficzny. Znacznie większe znaczenie ma to, że pojawiły się nowe, znane chociażby z iOS-a opcje prywatności, czyli taka ikonka, która będzie się pojawiała, gdy jakaś aplikacja będzie używała mikrofonu lub też aparatu kamery w naszym smartfonie, tak żebyśmy wiedzieli, kiedy możemy być podsłuchiwani, podglądywani. Pełna lista zmian oczywiście na naszej stronie komputerświat.pl. Tam znajdziecie newsa, w którym o tym wszystkim piszemy. Tak tego dużo, że aż mi się język plącze. Kolejny szpan, w końcu Microsoft Teams, program, który wielu kojarzy się z pomocą w pracy biurowej, a innym z koniecznością pracy biurowej. W końcu będzie dostępny nie tylko do pracy biurowej. Wszyscy, także użytkownicy nie mający żadnych kont biznesowych, mogą już skorzystać z Microsoft Teams, z tego programu, będą mogli się łączyć z innymi ludźmi. Jest to taki kombajn, który ma zastąpić Skype'a. Do tej pory nie był dostępny dla szerokiej publiczności, ale Microsoft w końcu po zapowiedziach, chyba w zeszłym roku nawet, udostępnił to narzędzie, dlatego pobierajcie i korzystajcie z niego śmiało. Kolejny szpan dla Samsunga. Popularny producent smartfonów ulepsza swoją usługę serwisową na terenie Polski. Od teraz usługa zwana Serwis 2.0 będzie umożliwiała m.in. zamówienie kuriera do domu, opłacenie wszystkiego przez internet, tak żebyśmy mu nasz telefon oddali w drzwiach i uzyskali naprawiony w drzwiach. Poza tym pojawia się opcja w niektórych placówkach naprawy smartfona w jedną godzinę. Co więcej, przy niektórych naprawach dostaniemy także nową baterię do naszego smartfona, a w 3 punktach w całej Polsce będziemy mogli na naszym smartfonie laserowo sobie coś wygrawerować. Pełna lista zmian oczywiście na stronie Samsunga. A teraz coś dla fanów gier i koszykówki. Oto bowiem wirtualna koszykówka NBA 2K21 dostępna jest za darmo na Epic Games Store. Nie trzeba nic za nią płacić, można sobie ją przypisać do konta w ciągu następnego tygodnia i mieć ją za darmo już na zawsze. Czyli ona nie zniknie tam z naszego konta. Dlaczego gra wzbudziła kontrowersje? Bo o ile jest to bardzo fajny symulator koszykówki, jeżeli gramy składami, które są predefiniowane i gramy sobie meczyki offline'owe czy online'owe tymi składami, o tyle tryby kariery, zdobywanie kart, monet i rozwijanie naszych postaci wiąże się z, no nazwijmy to, W pewnym stopniu z hazardem i tym, że takie paczki wypadają bardzo rzadko, dobre i w ogóle jest tam ogromny chaos związany z całym tym reklamowaniem nawet tej gry jako hazard, bo tam się pojawiały nawet takie elementy w zwiastunach, co nie wróży dobrze, jeżeli chcielibyśmy sobie w takie tryby zagrać. Sytuacja była nawet gorsza niż w przypadku FIFA, która też jest krytykowana za taką postawę, ale za darmo to i ocet słodki. Ekipa Friza. Ostatnio nie można otworzyć lodówki, żeby nie spotkać ich albo ich lodów, co zresztą ma sens, bo lody zwykle są w lodówce. W każdym razie wielki szpan dla nich, ponieważ ogarnęli <laughs> spoko akcję marketingową i teraz chcą wejść na giełdę i uwaga, niektórzy specjaliści wyceniają ich na 144 miliony złotych. To jest ogromna kwota jak na ekipę, która siedzi w jednym domu i nagrywa filmiki na YouTube. Jak się okazuje, na takim czymś można zbić naprawdę ogromny kapitał, także pozdrowienia dla całej ekipy, wielki szpan dla Was i liczymy na to, że pojawi się w internecie więcej takich twórców z Polski, którzy będą w stanie zrobić taką karierę w internecie. A teraz informacja, która może zasmucić wielu z Was. Okazuje się bowiem, że długotrwałe oglądanie telewizji może uszkadzać nasz mózg, a raczej może przyspieszać procesy starzenia się naszego mózgu. Oto bowiem trzy zespoły badaczy doszły do podobnych wniosków, badając osoby, które już w latach 80. oglądały telewizję. Jak się okazało, po wielu latach na skanach ich mózgu wyszło, że osoby, które oglądały telewizję częściej w wieku lat 40 czy 50, dzisiaj ma znacznie rzadszą istotę szarą, czyli tak zwane szare komórki w naszej głowie, jest ich mniej niż osoby, które rzadziej oglądały telewizję, na przykład zamiast oglądania telewizji rozwiązywały krzyżówki, sudoku, grały w gry planszowe, gry komputerowe, czy też czytały książki, co powoduje, że można oficjalnie stwierdzić, że oglądanie telewizji odmóżdża. Nie możemy też oczywiście w tym tygodniu nie powiedzieć o największym w skali Polski chyba problemie technologicznym, czyli awarii w stacji elektroenergetycznej Rogowiec, która doprowadziła do tego, że trzeba było wyłączyć 10 z 11 bloków elektrowni Bełchatów, która jest największą elektrownią węglową w Europie i dostarcza około 17% całej energii elektrycznej w Polsce. Sytuacja została opanowana po jakimś czasie, natomiast przez chwilę musieliśmy importować prąd z zagranicy, między innymi z Niemiec i ze Szwecji, stąd płynęło najwięcej prądu do nas. Także taka sytuacja pokazuje, że rzeczywiście nie możemy być pewni tego, że zawsze będą nam świeciły żarówki i działały komputery. Pamiętacie, jak mówiłem wam, że Microsoft Teams jest dostępny już dla wszystkich użytkowników? Na pewno pamiętacie, bo to było ledwie kilka minut temu. To teraz wam powiem, że nowa aktualizacja Windowsa 10, bohater wielu szpanów i dzbanów w przeszłości, psuje Microsoft Teams. Znaczy powoduje, że u niektórych użytkowników nie można się zalogować i funkcjonować w Microsoft Teams, podobnie jak w Microsoft Outlook. No i oczywiście czekamy na rozwiązanie, za każdym razem to samo, czyli kolejna aktualizacja, która pewnie zepsuje kolejne rzeczy. No, typowy Windows 10.
Zostańmy jeszcze na chwilę przy Windowsie. Pamiętacie taki system Windows 10X albo Windows 10X, 10X, 10X? W każdym razie, jeżeli nie pamiętacie, to zapraszam do naszego wideo, bo bawiliśmy się tym systemem operacyjnym na emulatorze. Link znajdziecie najprawdopodobniej w opisie albo gdzieś tutaj na YouTubie, jeżeli oglądacie. Jest to system, który miał być przygotowany pod urządzenia z dwoma ekranami, takie laptopy dwuekranowe, które się składają i dzięki temu miał kilka fajnych opcji. Oprócz tego miał kilka rzeczy ułatwiających użytkowanie, usprawniających użytkowanie, które miały być przyszłością. I Microsoft podjął decyzję, że tej przyszłości nie będzie. Znaczy nie będzie systemu Windows 10X, a te wszystkie fajne zmiany, które miały w nim być, w końcu pojawią się po prostu w Windowsie 10. Więc tym bardziej zachęcam Was do obejrzenia naszego materiału o tym systemie, bo jeżeli ten system nigdy się nie pojawi, to być może nie będzie już więcej okazji, żeby się nim pobawić, tak jak my się nim bawiliśmy, więc taki kawałek historii internetu, można powiedzieć. Wiecie, co jeszcze zostanie uśmiercone przez Microsoft? Internet Explorer. Tak, ja też jestem zaskoczony, że to w ogóle do tej pory istnieje i jestem tym bardziej zaskoczony, że istnieć będzie jeszcze do 15 czerwca 2022 roku, bo wtedy Microsoft postanowi, że wyłączy wtyczkę i nie będzie już wsparcia dla Internet Explorera w Windowsie 10. Z jednej strony smutek trochę, bo kawał historii, z drugiej strony mam dziwne wrażenie, że z Internet Explorera dowiemy się o tej informacji jakoś w okolicach 2025. Nigdy nie działała szybko ta przeglądarka. Nie byłoby szpanów i dzbanów, gdyby nie dzbany dla cyberprzestępców, którzy chcą uzyskać nasze informacje lub nasze pieniądze. Tym razem na dwa sposoby. Pierwszy nowy sposób to jest sposób na powołanie do cyberwojska. Niektórzy użytkownicy dostali wiadomości, w których można było przeczytać, że nasz kraj jest atakowany i trzeba go bronić. Jest atakowany w świecie cybernetycznym, w cyberprzestrzeni i ty jako specjalista możesz ten kraj obronić. Możesz obronić Polskę. Zgłoś się pod tym formularzem i tam klikamy w link, wypełniamy nasze dane, wysyłamy i cyk, nasze dane trafiły właśnie do cyberprzestępców, którzy będą nimi handlować, a później wysyłać nam spam na numer telefonu, który podaliśmy i adres e-mail, który podaliśmy, więc nie róbcie tego, nie ma czegoś takiego jak <laughs> cyberwojsko, ale jeżeli jest, znaczy no pewnie jest, są jakieś tam służby odpowiedzialne za cyberbezpieczeństwo naszego kraju, ale na pewno nie powołuje się specjalistów w tym zakresie w taki właśnie sposób. A drugie oszustwo to oszustwo na Prawo i Sprawiedliwość, które chce nam rozdać kryptowaluty. Bardzo podobne oszustwo do tego, które kiedyś było na Twitterze, gdzie włamywacze dostali się do kont m.in. Elona Muska czy Billa Gatesa i pisali informację, że wyślijcie nam swoje bitcoiny, a my odeślemy wam 2 albo 3 razy więcej. Tak samo wygląda to tutaj. Prawo i Sprawiedliwość pisze, że możemy wam rozdać pieniądze, żebyście mieli więcej pieniędzy, rozdamy wam je w kryptowalutach, ale co musicie zrobić? Musicie nam najpierw wysłać kryptowaluty, żebyśmy my wiedzieli, ile możemy wam odesłać, bo odeślemy wam 3 razy tyle. No i oczywiście, jeżeli wyślecie kryptowaluty do tych portfeli, które znajdują się w wiadomościach, to nie otrzymacie nic z powrotem, więc nawet się nie łudźcie. Wielki dzban dla cyberoszustów, a wy po prostu na siebie uważajcie.
Na koniec news od Centrum Przeciwdziałania Cyfrowej Nienawiści. Z raportu której to organizacji wynika, że większość fake newsów na temat szczepionek pochodzi od zaledwie 12 osób. Tuzin osób odpowiada za ponad 70% treści antyszczepionkowych, które są udostępniane, szerowane i podawane dalej na Facebooku, co jest wartością astronomiczną. Jeżeli więc wy udostępniacie takie rzeczy, to sprawdźcie źródło, bo być może okaże się, że to nie są jakieś badania naukowe, nie są jacyś doktorzy, tylko rzeczy wymyślone przez jedną z tych 12 osób, co ma wielkie prawdopodobieństwo. I przede wszystkim myślcie w internecie, bo to jest najważniejsze, a poza tym trzymajcie się w zdrowiu i mam nadzieję, że zajrzycie do nas w następnych materiałach, nie tylko w Szpanach i Dzbanach, ale też we wszystkich innych, które prezentujemy na naszym kanale. Wejdź też na naszą stronę komputerświat.pl, na naszego Facebooka Komputer Świat, tam też jesteśmy i regularnie udostępniamy nasze treści. Trzymajcie się więc, do następnego razu, cześć.